Ziewanie może unieść Twoje powieki. Serio. Nie żartuję. Wiedziałaś, że ziewanie może zadziałać jak lifting oka? Ziewanie to aktywacja nerwu błędnego. Rozluźnia wszelkie napięcia w twarzy, w szyi i znacznie poprawia drenaż. Zwróć uwagę, że po ziewaniu powieka często wygląda dużo lżej. Dlaczego? Bo schodzi z niej napięcie. Pokażę Ci, jak możesz wywołać takie ziewanie, a przy tym trochę popracować nad okolicą oka. Rozciągnij szeroko żuchwę. Oczywiście nie za mocno. Spójrz lekko do góry i wydech przez usta, jakbyś chciała westchnąć. Pozwól swojemu ciału zareagować. To będzie naprawdę naturalne ziewnięcie. I to jest jedno z takich ćwiczeń, które możesz robić absolutnie wszędzie. W łóżku, w aucie, czy chociażby przed komputerem. A działa jak taki mikroreset dla Twojego oka. W moim kursie iGlow pojawiają się różnego typu ćwiczenia, właśnie te takie niestandardowe, bo naprawdę nie da się wyglądać świeżo, jeśli Twoja głowa jest w ciągłym napięciu. Zapisz koniecznie tę technikę i ziewnij dzisiaj świadomie. Napisz, czy Ci się udało. A jeśli chcesz ze mną poćwiczyć, dołącz do mojego kursu.